Kiedy kurtyna idzie w górę, przedstawienie się zaczyna.
Cooking is like Broadway. It's live. And when it's showtime, it's showtime.
Iron Chef Tsai, welcome.
Witaj.
Thank you, Chairman.
Dziękuję.
Iron Chef Tsai, because your skills are so strong in your mastery of the ingredient to come, I have decided you will face two worthy challengers.
Posiadasz niezwykłe umiejętności w obchodzeniu się z dzisiejszym składnikiem. Zdecydowałem więc, że zmierzysz się z dwoma przeciwnikami.
Chefs.
Can you withstand this challenge?
Czy przetrwasz tę próbę?
Chairman, they are literally East meets West, and I created that.
Uosabiają spotkanie wschodu z zachodem, a ja stworzyłem ten mariaż.
So yes.
Mm. Good luck, all of you.
Życzę wszystkim powodzenia.
Chefs, I believe you will fall for this secret ingredient.
Szefowie kuchni, wierzę, że w kwestii sekretnego składnika połkniecie przynętę.
Hook, line, and sinker. Beware of what lies
Strzeżcie się tego, co kryje się pod
live.
żywym jesiotrem.
Nice.
Nie.